Cześć dziewczyno! Zapraszamy Cię do wysłuchania podcastu Dochodowe Studio Graficzne, w którym znajdziesz inspirację, wiedzę i motywację do tego, by budować studio graficzne swoich marzeń. O wzlotach i upadkach własnego biznesu kreatywnego opowiemy Ci my, Karla
I Ania, czyli graficzki, założycielki Studio Szablon, strateżki komunikacji, edukatorki i twórczynie przełomowego kursu o prowadzeniu własnej działalności graficznej. W każdym odcinku podcastu czekają na Ciebie wskazówki, jak działać w zrównoważony sposób w biznesie kreatywnym, by czerpać ze swojej pracy maksimum satysfakcji, omijać pułapki w komunikacji z klientami i nie dać się złapać wypaleniu zawodowemu.
Bo jesteśmy przekonane, że zasługujesz na biznes, który daje Ci siłę, byś mogła robić to, co kochasz najbardziej, na markę, która przyciąga wymarzonych klientów i na współpracę, które przynoszą Ci autentyczną radość i głębokie poczucie spełnienia.
Złap kubek kawy albo kieliszek orzeźwiającego prosecco i dołącz do nas w kolejnym odcinku podcastu Dochodowe Studio Graficzne. Cześć, witamy Cię serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Dochodowe Studio Graficzne.
Z tej strony Karla.
I Ania.
Wybiła ta godzina, skończyły się wakacje, no i mamy nowy sezon biznesowy rozpoczęty. Jeżeli trochę już nas znasz, to wiesz, że my jesienią zwieramy szyki i bardziej intensywnie pracujemy zarówno pod względem projektowym, jak i w obszarach edukacyjnych. I właśnie jak tu sobie rozmawiamy w dziewczyńskiej atmosferze, to właśnie trwa nabór do jesiennej edycji naszego kursu Nomen Omen Dochodowe Studio Graficzne.
Nomen omen, Dochodowe Studio Graficzne. Można powiedzieć, że to taki koronny nasz produkt. Właśnie wczoraj rozmawiałyśmy z naszą znajomą coachynią Olą Bombą. Ona użyła tego określenia, muszę przyznać, że bardzo mi się spodobało. Koronny produkt, czyli taki, który jest takim naszym oczkiem w głowie, o który bardzo dbamy, którego bardzo pilnujemy. Również ze względu na to, że w kursie są spotkania mentoringowe, które dają nam dużo takiej pozytywnej energii, kiedy widzimy przemianę w graficzkach, które dołączają do naszego kursu.
W związku z tym, że trwa nabór, to dostajemy ostatnio trochę więcej wiadomości o bardzo konkretnej treści, z konkretnym pytaniem. To pytanie się powtarza i powtarza i powtarza i ono brzmi mniej więcej tak. Dziewczyny, podpowiedzcie, czy ten kurs to jest dobra inwestycja dla mnie, czy to jest dobry moment, żebym ja się właśnie zajęła tymi obszarami, które omawiacie w kursie.
No i tutaj zawsze mamy taką zagwozdkę, co odpowiedzieć, bo z naszego doświadczenia wynika, że generalnie nie ma czegoś takiego jak dobry <laughs> moment na inwestycje. Jest takie przeświadczenie, że firma zaczyna inwestować w momencie, kiedy pojawiają się większe pieniądze, jest taka swoboda i zaczynamy sobie wtedy myśleć, że no to teraz jak już trochę opływam w dostatki, to mogę podzielić się tym bogactwem i mogę pewne rzeczy czy zlecić, czy mogę właśnie wykupić jakiś kurs, czy mogę zainwestować w jakieś narzędzia. No, sorry to say, ale naszym zdaniem to nie do końca tak działa. <laughs> Nie ma takiego właśnie fajnego momentu, żeby tak móc zacząć myśleć. I pora na inwestycje jest o wiele wcześniej. O wiele wcześniej niż może się wydawać.
Nawet jeżeli jesteś dopiero na początku swojego biznesu, bo też bardzo często zdarza się, że właśnie w tych wiadomościach jeszcze jest ten dopisek, nie wiem, czy to jest dla mnie, bo ja dopiero zaczynam. I czuję, że to właśnie jeszcze nie jest ten moment, że ja muszę jeszcze trochę poczekać, że ja muszę się jeszcze trochę rozwinąć, muszę się trochę otrzaskać, podjąć różne współprace i dopiero przyjdzie wtedy ten moment. No właśnie, ten moment, który, <laughs> jak Karolina przed chwilą powiedziała, który właśnie nigdy nie nadchodzi, bo to nigdy nie działa w ten sposób, że budzimy się pewnego dnia i myślimy sobie, o, to dzisiaj jest ten dzień, od dzisiaj mogę zacząć inwestować. Tak naprawdę wszystko zależy od naszego podejścia do tego tematu i na inwestycje czas jest zawsze, również na początku Twojego biznesu, z tą różnicą, że no kiedy tych pieniędzy na początku prawdopodobnie zarabiasz mniej, inwestując musisz sobie jeszcze trochę odjąć, tak? No, to logiczne, więc jakby tutaj jedynie zostaje kwestia tego, czy no jesteś faktycznie w stanie wyrobić wtedy do końca miesiąca.
Ja myślę, że warto tutaj rozróżnić takie trzy rodzaje inwestycji. Pierwszym rodzajem będzie inwestycja w narzędzia. Tego rodzaju inwestycje przychodzą nam stosunkowo łatwo, bo to nie są duże kwoty. Tak jak wspomniałaś, to nie jest tak, że muszę sobie odjąć nie wiadomo ile, żeby skorzystać z jakiegoś narzędzia. Ale też z drugiej strony mamy tendencję do tego, żeby te narzędzia wyszukiwać zawsze na maksa po taniości. Najlepiej, żeby była wersja za darmo, jakoś tam się prześlizgamy po tym.
Tak, tak. I też właśnie myślimy sobie w ten sposób, że na razie to ja będę sobie korzystać z tej wersji darmowej. A jak potem się rozwinę i przyjdzie ten moment, i znowu ten moment, to sobie wezmę tam powiedzmy ten standard, czy tam
To znowu ten moment.
Premium.
premium, tak?
Premium. No ale okazuje się gdzieś w trakcie, że te narzędzia w wersji podstawowej, no to jednak aż tak bardzo nie ułatwiają tego życia. Jednak te prawdziwe udogodnienia kryją się dopiero w wersji premium. No więc tak czy inaczej wypadałoby zapłacić, wypadałoby wpisać ten koszt jako stały, comiesięczny koszt w firmie. No ale tak jak wspomniałam wcześniej, wydaje mi się, że w narzędzia jakoś tak z większym przekonaniem inwestujemy. To tak jak też w sprzęty. Jeżeli mamy komputer do kupienia, no to raczej dość sprawnie te decyzje podejmujemy. Chcemy, żeby ten sprzęt nam posłużył przez lata, więc ta inwestycja jest taka do zracjonalizowania sobie, prawda? Do wytłumaczenia i do przepracowania wewnętrznie całkiem, całkiem prosto.
Tak, pewnie też dlatego, że to jest taka szybka zmiana, tak? Kiedy zaczynamy myśleć o nowym komputerze, kupujemy go, przenosimy pliki i już możemy znowu pracować. Kiedy wybieramy jakieś nowe narzędzie, to też po prostu wdrażamy je i to jest w miarę no taka szybka raczej sprawa, tak? I realnie już od razu widzimy efekty, że zaczynamy z tego korzystać na co dzień i widzimy, jak to faktycznie usprawnia tą naszą codzienną pracę. Umawianie spotkań nam idzie dużo łatwiej dzięki temu, że używamy kalendarza online do rezerwowania.
Napisy do stories się ładnie generują dzięki temu, że używamy aplikacji Captions na przykład. Albo jeszcze fajniej, jak się nagrywają nasze rozmowy z klientami za pomocą płatnej aplikacji, bo możemy sobie potem te rozmowy odsłuchać i na spokojnie zrobić notatki. Super, git. Ale jest inny rodzaj inwestycji, który już nie przychodzi tak łatwo i naszym zdaniem to jest właśnie inwestycja w kursy. I to też nawet tutaj bym rozróżniła dwa typy kursów. Są kursy doskonalące umiejętności projektowe, w które inwestujemy o wiele chętniej, sprawniej, szybciej, bo mamy bardzo szybkie przełożenie na kompetencje, tak jak powiedziałaś dokładnie przy narzędziach, myślę, że to ta sama reguła działa, ale są też takie kursy, które są bardziej mindsetowe, biznesowe, tak jak nasz kurs, takie rozwojowe i tutaj, żeby zaobserwować efekty, to trzeba przejść pewną wewnętrzną transformację, trzeba pozmieniać pewne swoje przekonania, trzeba spróbować pewnych rzeczy, których się do tej pory nie próbowało.
Takie rozwojowe.
No i tutaj już ten zwrot z inwestycji nie jest tak bezpośredni, on nie jest obserwowany z dnia na dzień. To jest uruchamianie procesów, które dzieją się przez dłuższy czas. I kiedy mamy wydać pieniądze na tego typu kurs, no to właśnie już zaczynamy się zastanawiać, czy to na pewno dla mnie, czy na pewno teraz, czy ja się do tego nadaję, czy to mi jakkolwiek pomoże.
A może spróbuję jednak na razie jeszcze bez i zobaczę, jak mi pójdzie. I zobaczę, co się wydarzy dalej i może za jakiś czas podejmę tą decyzję, tak?
<laughs> Alright, przypomniała mi się właśnie wypowiedź jednej z kursantek, która napisała nam ostatnio, że pół roku temu przymierzała się do zakupu kursu Dochodowe Studio Graficzne, ale nie zdecydowała się w wiosennej edycji i przez te pół roku nie zmieniło się absolutnie <laughs> nic i jest tak samo źle, jak było, w związku z czym no już nie ma co odwlekać, już naprawdę nie ma co myśleć, że coś popróbuję po swojemu, bo najczęściej właśnie te zmiany wtedy nie następują jednak mimo wszystko.
Tak, a może powiedzmy sobie o tym w takim razie, jaka przemiana w tym naszym podejściu jednak zachodzi, kiedy się zdecydujemy zainwestować w kurs. To jest taki efekt, że rośnie determinacja, rośnie zaangażowanie, dlatego że zobowiązujemy się do czegoś. Już nie myślimy sobie, a spróbuję, zobaczę, jak to pójdzie, tylko faktycznie podejmujemy tą rękawicę, próbujemy wprowadzać zmiany z efektem lepszym, gorszym, mniejszym, większym, szybszym, dłuższym, ale jednak coś robimy, tak?
Szybszym, dłuższym.
I idziemy do przodu i zaczynamy wprowadzać zmiany. Dołączanie do takiego kursu to jest tak naprawdę nie tylko inwestycja w wiedzę, bo tak często się właśnie na tym fiksujemy, że to ta wiedza, to jest też tak naprawdę inwestycja w siebie i w to, że za chwilę, kiedy będę mogła zacząć korzystać z tej wiedzy i wprowadzać ją w życie, wprowadzać ją w mój biznes, to tak naprawdę inwestuję też w to, jak będę mogła ja się prezentować klientom, tak? Że ja stanę się już kimś innym, już będę na tym innym poziomie, to właśnie w tą naszą przemianę też inwestujemy. Myślę, że to jest fajny też sposób myślenia o tych inwestycjach.
Tak. Nie tylko wiedza i narzędzia, ale też właśnie ta transformacja. Ja tu uważam, że ona jest absolutnie kluczowa, że to ona jest sednem. Może nie powinnam tego mówić głośno i tutaj w podcaście oficjalnie, że to <laughs> transformacja jest the ultimate celem tego kursu naszego, ale tak jest. Ja uważam, że to jest absolutne clue. Bez zmiany przekonań i bez uwierzenia w swoje możliwości wiele się nie wydarzy. A co ma się wydarzyć? No ma się pojawić na przykład kolejny budżet, zwiększyć się budżet, za pomocą którego będziemy mogły dokonywać kolejnych inwestycji, tym razem inwestycji typu trzeciego, bo my tutaj tak dzielimy sobie właśnie na trzy typy te inwestycje i trzecim typem jest inwestycja w ludzi.
We współpracowników, w specjalistów, którzy pomagają nasze działania doskonalić, jeszcze bardziej profesjonalizować, którzy pozwalają nam szybciej osiągać pewne cele, przejmując część naszych obowiązków, zwłaszcza tych, które może nie są naszymi ulubionymi. Gdybyśmy się miały cofnąć tak historycznie w naszym rozwoju, to pierwszą inwestycją w ludzi było zatrudnienie wirtualnej asystentki.
Tak. Zatrudnienie wirtualnej asystentki to był ten pierwszy krok, ale trzeba przyznać, że oczywiście inwestycje w ludzi to te, które przychodzą zawsze najtrudniej. To jest zawsze decyzja taka, no już dużego kalibru, można powiedzieć. W naszym przypadku wirtualna asystentka to była inwestycja, której dobry efekt zobaczyłyśmy bardzo, bardzo szybko, dlatego że to była osoba, która nas odciążała przede wszystkim w tych operacyjnych działaniach. Kiedy zatrudniałyśmy wirtualną asystentkę, to był taki moment w naszym biznesie, kiedy miałyśmy dużo zleceń, to był taki natłok pracy kreatywnej i dzięki temu, że zatrudniłyśmy osobę do współpracy, to faktycznie mogłyśmy w dużym stopniu poświęcić się tej pracy kreatywnej, a wiedziałyśmy, że ktoś trzyma pieczę nad tymi terminami, umowami i w pewnym stopniu nawet można powiedzieć, że ta nasza wirtualna asystentka zaczęła nawet tak trochę pracować jak taki office manager, który faktycznie też pilnował kalendarza spotkań i tam nam podpowiadał, co, kiedy ma się zadziać, żeby wszystko na pewno wydarzyło się w dobrym momencie, prawda?
Umowami. Tak, tak, dokładnie. I to był dla nas taki moment, kiedy zauważyłyśmy, że da się pracować inaczej, ale to też był moment, kiedy pamiętam to, wydawałyśmy te pieniądze, nie mając ich wcale tak dużo.
Mhm.
Musiałyśmy podjąć tę decyzję, że musimy zwolnić trochę czasu i przy okazji jakby zarobić mniej dla siebie, ale dzięki temu po prostu usprawnić te nasze działania, dokładnie, usprawnić, super słowo, kocham je.
Usprawnić.
<laughs> Więc można powiedzieć, że w tamtym momencie zadawałyśmy sobie dokładnie te same pytania. Czy to jest dobry moment, żeby zainwestować we współpracę z kimś? Czy my naprawdę nie możemy zrobić tego same? Przecież jesteśmy takie doskonałe Zosie Samosie. Ja tu się biję w piersi, ja jestem Zosia Samosia po całej linii, więc też oddawanie pewnego rodzaju odpowiedzialności komuś innemu było dla mnie wyzwaniem. I pod względem finansowym, i pod względem właśnie takim emocjonalnym, nie? Kto był następny? Jak odzyskałyśmy czas, rozwinęłyśmy się nieco i budżetowo również, Się pojawiło trochę więcej środków, to zainwestowałyśmy w reklamy. Najpierw samodzielnie próbowałyśmy je ustawić, ale oczywiście okazało się, że przy wszystkich zmianach dość częstych w Meta nie jesteśmy w stanie nadążyć za tym i też nie chcemy za tym nadążać. Mamy inne obowiązki i wtedy weszłyśmy we współpracę z Alą, która opiekuje się po dziś dzień naszymi reklamami. Dzieli się z nami nie tylko swoją wiedzą na temat reklam, ale też daje nam rekomendacje, analizuje, naprawdę poświęca się temu w takim stopniu, w jakim my nigdy nie byłybyśmy w stanie się poświęcić i od razu widać efekty. To jest instant przełożenie, ale też nie jest to współpraca, która przyszła nam tak zupełnie łatwo właśnie budżetowo, bo to już są po prostu większe środki.
Tak, to są większe środki, ale rozpoczynając współpracę z taką osobą, trzeba pamiętać o tym, że szczególnie na początku to jest też duża inwestycja czasowa, dlatego że tą nową osobę, która przychodzi jako taki świeżak, można powiedzieć, do Twojego biznesu, musisz wdrożyć, musisz ją zapoznać z tym, co jest dla Ciebie ważne, jakie są Twoje wartości w tym biznesie, jaka jest ta Twoja marka. I to są takie rzeczy, które dla Ciebie są czasem oczywiste i nawet czasami nie wiesz w ogóle, jak masz o nich powiedzieć. Musisz się naprawdę zastanowić, jak to wszystko przekazać, bo to gdzieś tam funkcjonuje u Ciebie w środku na co dzień już od jakiegoś czasu, na przykład od kilku lat.
To jest tak samo jak z brandbookiem. Raczej żadna z nas nie ma brandbooka swojej marki. Brandbooki tworzymy dla klientów, żeby wiedzieli, jaką mają tożsamość i <laughs> jak się powinni posługiwać swoją identyfikacją wizualną. Ale jeżeli chodzi o nasze wewnętrzne poletko, to raczej właśnie w pierwszym dniu działalności nie tworzymy sobie brandbooka. I tak samo nie tworzymy pewnie procedur, które potem by się przydały, nie tworzymy tych wszystkich wytycznych.
No właśnie. Nie tworzymy procedur, nie mamy tych swoich procesów, ale też współpraca z nową osobą może być takim fajnym impulsem do tego, żeby podjąć ten temat w końcu. Wydaje nam się, że mój biznes to jeszcze tak raczkuje, ja jeszcze nie jestem taką dużą firmą, ja tam jeszcze nie mam procesów, ja jeszcze tam nie mam jakichś szablonów, wiadomości mailowych do klienta czy czegoś takiego. No ale właśnie współpraca z asystentką czy współpraca z osobą, która w tym biznesie na co dzień możecie wspierać, może być bodźcem do tego, żeby właśnie zająć się takimi tematami, które może gdzieś tam kiedyś zaświtały w twojej głowie, ale wydawało ci się, że to jeszcze nie teraz, jeszcze nie dzisiaj.
Tak, stworzenie takich właśnie wzorców, zachowań, takich patternów po prostu powtarzalnych Bardzo usprawnia przyjmowanie do pracy kolejnych osób, bo jestem przekonana, że w trakcie swojego biznesowego rozwoju nieraz usłyszysz pytanie, a kto jest Twoim klientem docelowym? Więc zamiast powtarzać to każdej osobie od początku, wszystko słowo za słowem, to możesz mieć już przygotowane takie materiały, które po prostu wysyłasz i done. Te procedury wdrożeniowe mogą być miłe, łatwe i przyjemne dla Ciebie, dla tej osoby, z którą będziesz współpracować. I też taka osoba na pewno doceni to, że to jest wszystko poukładane, bo osoby, które zaczynają pracować z Tobą, nie zawsze też wiedzą, o co warto zapytać, bo mogą nie znać specyfiki branży graficznej. Tutaj na przykład mam na myśli wirtualną asystentkę, ale też właśnie osobę zajmującą się reklamami w innych branżach, więc dobrze jest dać taki szeroki background branżowy takim osobom, żeby one mogły się po prostu odnaleźć, żeby nie czuły się takie rzucone na głęboką wodę.
Tak jest, ale co ciekawe, co może Cię zaskoczyć, od niedawna my również inwestujemy w tworzenie grafik.
Tak, zaczęliśmy zlecać koleżankom po fachu nasze własne grafiki do komunikacji, czy to na mediach społecznościowych, czy gdzieś w newsletterze, na stronie internetowej, z tego prostego względu, że doba jest skończona, zadań nam przybywa, niestety <laughs> nie ubywa magicznie, ale też tak jak w sumie pracujemy z klientkami i widzimy, że gdzieś tam u nich występuje jakieś znużenie dotychczasowym trybem pracy, czy tworzeniem materiałów właśnie promocyjnych, albo potrzebują nasze klientki świeżego oka, żeby coś wypuścić nowego. No to właśnie nas dotyka ten sam problem. No tak samo po 10 latach w biznesie gdzieś tam mamy może blokadę na coś, a może się za bardzo do czegoś przyzwyczaiłyśmy i też chcemy poznać zdanie innych osób, chcemy jakiegoś świeżego spojrzenia. I to świetnie działa. Ale tak samo z copywritingiem zrobiłyśmy.
Właśnie, chyba tak, chyba zaczęło się od copywritingu, a potem były te grafiki. Copywriting też był dla nas takim obszarem, które trochę ciężko nam się było z nim rozstać, bo no, czułyśmy się do niego przywiązane, no, że tam jest story, prawda?
Ja do tej pory co tydzień newsletter piszę, <laughs> także...
Oczywiście, oczywiście, ale ten storytelling no, powinien być taki nasz, to nasza strona przecież, to nasze materiały, więc no jak w ogóle można by pomyśleć, że popisał to ktoś inny? No ale okazuje się, że jednak to jest możliwe, że to się da i że wychodzi fajnie i znowu działa ta zasada, że jeżeli współpracuje się z osobą, która zajmuje się tym na co dzień, no to ten efekt można osiągnąć dużo szybciej. Tak? Czy przy tworzeniu umów, czy przy copywritingu, czy przy tworzeniu grafik, czy przy zarządzaniu reklamami, to wszędzie ta reguła działa tak samo.
Tak, tak. Reklamami.
Więc nawet jeżeli czujesz, że nie jesteś pewna, czy możesz sobie dzisiaj pozwolić na taką inwestycję, To my zachęcamy Cię jednak do tego, żeby zastanowić się nad tym tematem. A może jednak warto to zrobić właśnie teraz, żeby skorzystać również z tego świetnego efektu, jakim jest odnowienie tej fajnej energii i nowe podejście do Twojego biznesu.
Tak, to jest super efekt, kiedy też obserwujemy go u naszych klientek, jak wręczamy im materiały brandingowe, zupełnie nowe, świeże, to w ich oczach po prostu iskierki się tlą i jest takie poczucie, no kiedy będę mogła już to wypuścić w świat, kiedy będę mogła zacząć mówić szeroko. I Ty też możesz tego doświadczyć, kiedy będziesz współpracować z innymi specjalistami. Oni się podzielą z Tobą swoją energią, oni dadzą Ci takiego dopalacza i paradoksalnie ta inwestycja we współpracę zwróci Ci się powielokroć i to w różny sposób, na różnych frontach. Niekoniecznie w taki czysto finansowy sposób, jak to zazwyczaj sobie mówimy, tak, że inwestycja no to powinna wiązać się z zwrotem <laughs> i jakimś większym wpływem do kasy. I tak, to też przyjdzie z czasem, kiedy zaczniesz z większą mocą i przekonaniem i zaangażowaniem działać w tym takim trochę odnowionym, refurbished, jak to się <laughs> ładnie mówi, refurbished biznesie.
Jeśli jesteś teraz na takim etapie, że raczej nie myślisz o inwestycji w ludzi, współpracowników, ale rozważasz inwestycje w narzędzia albo może w kursy rozwojowe, to akurat bardzo dobrze się składa, <laughs> dlatego że właśnie teraz możesz jeszcze dołączyć do naszego cyklu 5 lekcji biznesu dla graficzki.
Są to lekcje całkowicie bezpłatne, można się na nie zapisać do 15 września włącznie. Trochę tak pomyślałyśmy, że nowy rok szkolny, lekcje biznesowe, to się całkiem nieźle chyba kuma, prawda?
Wracamy do szkoły z początkiem września. Link do zapisu znajdziesz w opisie odcinka i od razu dajemy też znać, że te lekcje, które przychodzą bezpośrednio na Twoją skrzynkę mailową, to są de facto materiały, które zawarte są również w naszym kursie Dochodowe Studio Graficzne, więc dołączając do lekcji możesz przy okazji również zobaczyć, jak uczymy, jaką wartość dajemy w naszych lekcjach. No i mamy nadzieję, że przekona Cię ten nasz styl przekazywania informacji i styl nauczania.
Nabór do jesiennej edycji kursu potrwa do 8 października, więc jest jeszcze trochę czasu, żeby pokminić, czy to jest mój czas na te inwestycje. Gdybyś miała jakiekolwiek wątpliwości odnośnie kursu, lekcji, czy po prostu działania w solo biznesie graficznym, zapraszamy do kontaktu. Możesz zawsze nam wysłać wiadomość mailową albo napisać do nas na Instagramie. Zawsze, zawsze odpowiadamy. Może z delikatnym opóźnieniem na Instagramie ostatnio, ale jesteśmy i działamy, także zapraszamy.
A tymczasem żegnamy się, pozdrawiamy Cię serdecznie i słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu Dochodowe Studio Graficzne.
Do usłyszenia, cześć!
Cześć!